Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku serii Polska Wieś. Widzowie, takie jaja co tu się dzieją, mamy jakiś opętany ciągnik. No, po prostu masakra.
Mocno, mocno opętany nawet.
Jest z nami Michał i widzowie, mam do was ogromną prośbę.
Ja właśnie do niego wsiadłem.
O, to ja bym radził się uważać. Widzowie, czy możecie zostawić mi subskrypcję na kanale? Lecimy po sto tysięcy subów. Błagam was o to, zostawcie subka, widzowie. sto tysięcy subów to jest moje największe marzenie od początku zaczynania nagrywania na YouTubie i fajnie było to kiedyś wbić. Więc jeżeli możesz zostawić suba, to zostaw, napisz w komentarzu, że zostawiłeś, ja się odwdzięczę tobie, też dam suba i wpadajcie do Michała na kanał, bo Michałowi też już mało brakuje do dwustu tysięcy i spełnimy swoje marzenia. Przyjechałeś nim?
Powiem ci tak, lubię ryzyko. A ja może, weź, on u ciebie nie szaleje, ty nim dzisiaj robisz, a ja wolę tym.
Michał, jak on znowu?
<laughs>
Właśnie, a co jest najlepsze, widzowie? Jak ja robię tym ciągnikiem, to on <laughs> w ogóle nie, nie, nie szaleje, tak? Czekaj, bo tu jakieś kostki jeszcze, kurde, musiałem, żeby to złożyć, to...
Jeszcze dla wi-, dla widza jeszcze zobaczymy ankietkę, jak wyszła, to powiemy wam widzowie od razu, jaka seria będzie, jaki maraton będzie w tym tygodniu.
No. Właśnie, widzowie, zobaczycie, jaki będzie maraton w tym tygodniu. Ja lecę na kolejną łąkę, jak na razie jedzie ten ciągnik normalnie. Wiecie, czemu on jest, widzowie, jakiś opętany? Bo on został zabrany z tego gospodarstwa jakiegoś opętanego.
Tak, dwie godziny mamy ogólnie tysiąc pięćset praktycznie głosów i osiemdziesiąt siedem procent głosów jest na polscy sąsiedzi.
Jakiegoś... Okej. Czyli widzowie, w tym tygodniu macie Polscy Sąsiedzi, maratonik. Widzowie, specjalnie dla was będzie w tym ty- tygodniu.
Ła, kto by, kto by się tego spodziewał?
Kto by się spodziewał, że będzie głosować na Polscy Sąsiedzi. Dobra, zajeżdżamy tutaj. Widzowie.
Ale też widzowie już teraz widzą, że dobrze to powiedziałeś, bo teraz mogliby sobie pomyśleć, bo ja tego nie powiedziałem, że ich oszukaliśmy, że oni zaznaczyli w ankiecie, yy, wiesz, polskich sąsiadów, a maraton z polskiej wsi był jako pierwszy.
No, dlatego widzowie...
Ale może będą nas wyzywać. Kurwa.
Spokojnie, widzowie, spokojnie. Będzie maratonik z polskich sąsiadów.
Dwa maratony.
Dwa maratony i polscy sąsiedzi, widzowie, i oczywiście Polska Wieś. Dwie piękne serie, cudowne, eleganckie, dżentelmeńskie wręcz bym nazwał je. Tak bym je, widzowie, nazwał, bo tak bardzo e, lubię tę serię. A przede wszystkim lubię was. I mam nadzieję, że będziemy się lubić jak najdłużej. Dobra, tu robimy tu troszkę omijaków, widzowie, to się później poprawi, no bo tego nie idzie na raz wziąć.
To na dwa razy wtedy, które, bo teraz to wiecie, tą zgrabiarką nie jest tak prosto ogarnąć to wszystko.
A prasa? A prasa, widzowie, dostaliśmy to prasę w prezencie od Janiny, która pojechała na jakąś pielgrzymkę.
I tutaj też trzeba podziękować na start odcinka u ciebie, bo Janina zrobiła nam fajny prezent.
Tak.
Może nie za drogi, ale fajny.
Za malucha. Na pewno to dużo nie kosztowało, ale y, coś tam napisała w tym liście, co zostawiła, że pojechała na pielgrzymkę, ale za to, że kupiliśmy jej malucha, no to widzowie, ona nam kupiła taką oto prasę. Jesteśmy wdzięczni, bo właśnie prasy szukaliśmy. Janina musiała podsłuchać nasze rozmowy, że wiedziała, co my potrzebujemy. No i takie coś nam sprawiła, no prasa, był pewien wybuch w prasie. <laughs> Michała odcinku, widzowie, do tej pory nie wiem, <laughs> nie wiem co tam rypło, ale chodzi.
Szał.
Przy trzydziestce, muszę, trzeba pamiętać, że do trzydziestki nie można jej podłączać.
Bo różne, różne wybuchy mogą mieć miejsce i dlatego...
No, to taka zabawka dobra, no nie. A czekaj, ty to robisz i robota dzisiaj znowu, czy co?
No dzisiaj robota, robota dzisiaj, szambiarkę. Ja to ogarniam, lecę.
Z Karolem to w ogóle grilla nie można zrobić, nic nie można zrobić. Szambiarz taki jest w natłoku pracy, że...
<laughs> Widzowie, ludzie srają i będą srać. Także to jest tak samo jak robota fryzjera. Yy, fryzjer zawsze będzie mieć robotę, bo ludziom włosy zawsze odrastają, widzowie, także będą przychodzić. Tak samo jest z wywozem szamba. Ludzie będą <laughs> srać, widzowie, więc będzie ro <laughs> robota, tak? No i ja na robotę nie narzekam, bo już dzisiaj będę jechać do tego samego klienta i nie wiem, co oni robili, <laughs> ja dzisiaj się zapytam, ale coś się nie...
Którego tego?
Ty, to ja tego nie, akurat nie nagrywałem, bo ja to jeździłem po...
A, dobra.
po godzinach, ale widzowie, jak na razie robota idzie wszystko luksus, do, do rowu, że... no pakujemy to do rowu. I widzowie, może kiedyś... Yy... Michał, może ty byś pojechał dzisiaj za mnie na tą robotę, byś trochę porobił.
Nie, powiem ci, patrząc na te zapachy, nie bardzo.
Hello? Nie pasuje ci ten zapach?
I na te rowy, które tutaj są koło nas.
Widzowie, wszystkie rowy są, że tak powiem, brzydko osrane. No bo do rowów ja to wypompowuję, no ja otwieram zawór i zlatuję i koniec. Zobaczcie, tutaj na przykład.
A nie boisz się na przykład, że wiesz, że nie wiem, będziesz sobie jechał, policja cię zatrzyma i tak dalej?
Ojej. No bez przesady, Michał. Ty przez taki czas mnie nie zatrzymała, to i teraz mnie nie zatrzyma. Już robię, nie wiem, trzeci tydzień? Co? Trzeci tydzień jakoś będzie, co?
No to kurde, no trochę robisz, ale to wiesz, to zawsze jest, ja ci mówiłem, uczciwej roboty się złapa, nie wszystko na nielegalu.
A co, nieuczciwa?
No jakbyś woził jak człowiek normalny do oczyszczalni, to by była uczciwa.
Michał, woził do czyszczalni, to byśmy kombajn mieli, ale chyba taki z kiosku.
A no to to już jest inny, inny ten kawałek chleba.
No, to byśmy mieli kombajn z kiosku. Widzą, jakoś trzeba na kombajn zarobić, no. Są sposoby na sposoby, a ja sposób znajdę taki, że odechcę się sposobów. Tyk, lecimy tutaj, widzowie. Zobaczcie, Ursus się prezentuje znakomicie. O, co to było?
To.
Nie widziałeś, jak ma machnęło nim?
Nie, a co?
Nie wiem. Machnęło nim. Ja tu zbieram.
Nie, nie widziałem. Ja belki zbieram.
Albo może mi się zdawało w sumie. Może mi się zdawało. A nie, widzowie, machnęło nim trochę, nie? Dobra, nieistotne. Dobra, tutaj ten mały omijak zrobimy. I co, wsio?
Jak wejdzie tak. No jeszcze tam trzeba poprawić, to musisz podjechać.
Gdzie, tutaj?
Nie, no tam na końcu praktycznie.
Dobra, to tu widzowie jeszcze ogarniemy te malutkie takie te. Ej! Ej! Michał! Michał!
To. O tu jedź, a nie tam. To nie, nie mamy już łąki tam.
Nie widziałeś tego?
No przyspieszyłeś i wjechałeś yy, pomiędzy ten ładnie.
Machnęło ni... Nie wie... Nie wie...
Zmieściłeś się.
Nie wjechałem mnie tu...
Ale tam, Karol, po co ty tam jedziesz?
Ale mnie nie... Ja nie wyjechałem, mnie machnęło! Ten ciągnik jest opętany, widzowie, ja nim zaraz spieprzam do domu.
Jak, jak machnęło.
No, normalnie wystrzeliło, no serio, to wszystko nagrałem!
No to nie wiem, to później pokaż mi nagrania, bo ja tu odwróciłem się do tyłu, tylko usłyszałem, że przyspieszasz.
Ja bym tak nie przyspieszył nim. Dobra, ja nim jadę zaraz do chałupy. Pozbierasz to? Tutaj, do końca i ja pojadę?
Nie, oj, dobra.
Oj, uważaj, koseczka. Dobra, widzowie, to zbieramy, mały omijaczek. Boże święty, Boże święty, poczekaj, bo to jeszcze kostka będzie.
Dobra, to ja na to nałożę. Bo tu by się przydało ogólnie pasy mieć do tego.
Masz.
Musisz ją opróżnić tak czy siak tą, tą.
Ojej. No już. Michał, ja spieprzam.
A czekaj, tą drugą wyjmę, czy nie? Czekaj.
Nie, nie wyjmiesz, nie dasz rady.
Nie?
Spieprzam. Dobra, narka. Widzowie, jedziemy nim szybko do domu, bo to jest... To, co się tu dzieje, to jest przychodzi ludzkie pojęcie, naprawdę. Ej! Ej! Michał!
Ło kurwa!
Widziałeś to?
Czekaj, bo ja miałem jechać za tobą.
Ja nim nie jadę, ty, ja nim nie jadę.
Dobra, zbierz tą belkę, ja nim pojadę, bo widzę, że ty się boisz wszystkiego.
Się boję wszystkiego, widziałeś, co tu się stało?
No, dobry Ursusik, jedzie normalnie, patrz.
Widzowie. O skur... Ja nie chcę...
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Co się dzieje?
Nie wiem, jeździ dookoła.
Co się... O kurde! Wysi... Zgaś go, zgaś go! Nie no.
To my zaraz silnik cały rozwalimy, jak my tak będziemy sobie gasić go.
Do księdza, do księdza trzeba będzie dzwonić, do księdza!
No, jedzie.
Jedziemy z tym na podwórku, widzowie, do księdza i to w trymiga będzie trzeba dzwonić.
W biały dzień takie rzeczy, matko bosko.
Ja rozumiem po nocy, ale że w biały dzień takie rzeczy się robiły? Pasami, widzowie, nie spinamy, bo to nie ma co spinać takiego ładunku. Ja pierdzielę, dopiero pierwszy pokos, widzowie, to nie jest ostatni pokos na pewno. Będzie trochę tego do ogarniania w tym sezonie.
Nie, teraz ładnie jedzie, luksusowo bym powiedział.
Bo on różnie, raz tak, raz tak, on raz dobrze jedzie, a raz licho. Czasami mu się coś odpieprza i on licho jedzie. Teraz jedzie niby dobrze.
No, normalnie się prowadzi, elegancko, wszystko pięknie, cudownie, a ty narzekasz.
Widzieliście, widzowie, ja tego nie wymyślam, widzieliście, co tam się stało.
No. A czy on nie jest taki opętany, żeby na przykład sam pojechać w pole, wrócić i wszystko zrobić w polu? To by było dobre opętanie.
No to żeby tak było, to by ja nie miał, ja, ja nie miał żadnych zastrzeżeń.
<laughs>
Na odcinku Michała, widzowie, on stawał dęba na dwa koła i normalnie po asfalcie tu je... najpierw po łące, a później po asfalcie spieprzał nam. Jechał gdzieś.
No.
Ja go nie mogłem dogonić, Michał szybko przybiegł i wsiadł do niego, zgasił go. Tragedia. Ty, jak my teraz tutaj wyjedziesz?
Yy, ja już ci odjadę do tyłu i przejedziesz i będziemy to już układać zaraz, czekaj.
No, wyjedziesz pronarem, to
Pronarem?
będziemy <laughs> włazać. A jak? Dobra, widzowie.
No ona jest piękna, jeszcze tutaj jak dojdą te wszystkie smaczki, widzowie, żeby była skończona całkowicie ta sześćdziesiąt, już będzie całkiem pięknie.
To jest, widzowie, sześćdziesiątka luksusowa.
Dobra, cyk, tu będzie trzeba burtę otworzyć. Czy nie będzie mógł tego?
A jak chcesz, to otwórz, no.
Bo to trzeba, yy, bo ja za dużo siły mam, wiesz, i dlatego nie mogę.
Dobra, to otwórz. Yy, czekaj, no.
No dobra, czekaj, może teraz spróbuję, może z mniejszą siłą.
Spróbuj.
A nie, tu to bolec się wyciąga, poczekaj. O, tu.
Chyba się nie da, powiem ci.
Da się. Ej, samochód trąbi na, na dworze gdzieś.
Ale gdzie da się? Nie da się chyba otworzyć tych burt.
Nie da się otworzyć?
Tak mi się wydaje, że się nie da.
A nie, tu może, może do Kipra tylko.
Tak, bo to chyba do tego, a tak to chyba nie idzie to.
Dobra, trudno. Dobra, to widzowie trzeba ręcznie po prostu tak... Albo nie, mam pomysł. Widzowie, to trzeba zrobić, zobaczcie, tak.
Co chcesz zrobić? O!
Widzisz? One pospadają zaraz.
Żebym ja też nie spadł razem z tymi belkami.
Uważaj, uważaj, żebyś...
Dobra, poszedł.
Dobra.
Malina.
Malina już nic nie zatrzyma. Widzowie, beleczki trzeba tutaj troszkę, o. Tak o. I one się elegancko nam, widzowie, układają. Dobra, cyk, cyk i cyk. I to mamy ogarnięte. Zaraz jadę do roboty.
Dobra. Yy, wyprostuj to przyczepę i możesz wjechać nawet w ten przejazd, to ona niech stoi w tym miejscu.
Zobaczcie.
Też widzowie, może dokładki jakieś będziemy robić, to te burty inaczej będą wyglądały, też plandekę chcemy sobie zrobić, także trochę tej roboty też jeszcze jest.
Wyprostuję ją. Może stać w tym miejscu?
A jak chcesz?
Czekaj, może ja tu zostawię pod tym. Pod chmurko. Znaczy nie pod chmurko, pod... O. Tak o będzie dobrze? Będzie można zamknąć?
No i dobra, niech stoi, no.
Dobra, i niech stoi, a ja jadę Ursuskiem, wyjadę.
Ogień!
Nie mogę patrzeć na tego Ursusa zielonego i nie wiem, o co tu chodzi. Ale na tego mogę za to patrzeć. No będzie pięknie wyglądać. Trochę zremontować widzowie go i będzie wyglądać lalka.
Możecie widzowie ogólnie napisać w komentarzu, czy chcecie ten ciągnik żółty, czy na przykład czerwony, bo żółto mamy trzydziestkę i...
No.
No nie wiem, co chcecie, to możemy zrobić z tego.
Co chcecie, widzowie, bo on jest... No w sumie żółty, czy... A może czerwonego by zrobił tak dla odmiany, bo żółta... No napiszcie w komentarzu, czy może...
I do błotniki wtedy będziemy myśleć, bo i tak będziemy musieli je malować, no nie?
Może czerwonego? No tak, więc na spokojnie, go można w każdej chwili przemalować. Dobra, to co? Do roboty jadę, Michał, wiesz? Kupę mam roboty, kurde.
Dobra, leć. To nara.
Dobra, no.
Sam sobie tego grilla rozpalę.
No Michał, no kurde, roboty mam, no toż wiesz, że zarabiam dla nas na kombajn, no.
No dobra, no to przecież sam sobie rozpalę, zaraz sobie wyjmę.
No, no wrócę. No ale to jak rozpalisz, to weź tam jakieś kiełbaski tam zostaw w razie, to później się go podpali jeszcze i...
Dobra.
A jakieś pojedziesz do sklepu, ewentualnie jakieś piwko kupić?
Nie wiem.
Dobra, to trzymaj się.
Zobaczę.
To trzymaj się. No sorry, kurde, że kolejny wieczór, no grilla nie zrobimy.
Nara.
Nara. Widzowie, no wiecie, tam muszę pieniądze zarabiać, no się damy do szambiarki, mam klientów umówionych i... I trzeba... Czekajcie, najpierw trzeba tu tego skurczybyka odpalić, bo on coś słabo pali nam.
Czekajcie, widzicie, tu ciężko go... O, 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 o! Łop, poczekajcie, bo przyczepę przypieprzyłem. Dobra, jedziemy, poszli szybcy i wściekli. Michał poszedł do domku. Nie zawadzę, nie zawadzę, dobra, światełka. I robota, widzowie, kolejny dzień e, roboty, no cóż. Jedziemy do kolejnego klienta. Na razie mam dwóch, których, do których dzwoniłem, że niedługo będę, także oni powinni czekać. Mówili, że będą w chałupie, tak żeby przyjeżdżać i będzie robota robiona, będą pieniądze zarabiane, zarabiane. Widzowie, podniosłem stawkę, sześćset złotych teraz biorę. Także no już, już troszkę więcej, wiecie, trzeba pieniądze zarabiać. Odłożone mamy koło dziesięć tysięcy z tej pracy, widzowie, już, także naprawdę luksusowo. Tutaj, widzowie, do gościa, jak tu wjechać do gościa? Tędy, o kur, o kur, tędy, widzowie, tu jest jakaś, to tu? To tu on mieszka? O kurde, widzowie, nie wiem, czy adresów nie pomyliłem. W takiej chałupie by ktoś mieszkał? Zaraz zobaczymy.
Halo?
Dobry!
Dobry.
Gdzie pan jest?
Tutaj patrzę, bo tutaj tak śmierdzi do tych rowów jakiś debil ten, gówna wylał normalnie.
A tu!
No widzi pan, jak tu uwalone wszystkie rowy, a jeszcze woda płynęła.
O skurczybyk! Panie, a kto to kurde tego normalnie?
Nie wiem, proszę pana, ja tylko na policję muszę zadzwonić, bo to tak nie będzie.
A tam nie dzwoń pan, trudno, najwyżej pan kolejnym razem przyłapiesz, to wtedy zadzwonisz.
Dobry.
O kur... Zadzwonił po...
Witam. Mariusz z tej strony, z Wrzosów.
Ciekawe kto to te...
Yy, tu wie pan co, ja bym chciał zgłosił, tutaj do mnie przyjechał taki porządny szambodurek, my wywozimy właśnie od siebie z domu. I on będzie, yy, gdzie pan to wywozi? Musi- Może pan podać dane?
E, do czyszczalni.
Do oczyszczalni tej naszej, tej naszej pobliskiej, tak?
Tak, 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 do pobliskiej.
Yy, tak, do naszej pobliskiej oczyszczalni tutaj pan wywozi. Jak pan ma na imię i nazwisko?
Ja?
Mhm, pan się przedstawi tutaj policjantowi.
Nie chcę, nie, nie, to nie potrzeba.
<laughs> No ale pan się przedstawi, bo tutaj policjant tego wymaga.
Ale, <laughs> proszę pana, pan zgłasza, że ktoś tu szambo wytygaca, a nie pan mnie zgłaszasz.
Dobra, proszę pana nie chce się przedstawić. Mm, W każdym bądź razie jest tutaj szambo wylane normalnie do rowów naszych pobliskich. Ja szedłem od domu dwadzieścia metrów i było, w tamtą stronę też dwadzieścia szedłem i było, także mm, proszę tutaj przyjechać to zbadać, bo to tak capi, że się nie da wytrzymać.
Co? Ja pierdzielę.
Mhm.
Ja pierdzielę, zgłoszenie daję.
Mhm. Adres, dobra. Yy, musi pan jeszcze podać adres, bo to może być ktoś yy, z pana branży, to może pan znać.
Ja?
Uj, tak.
A mój adres po co?
Policjant tego wymaga, no proszę pana, co ja panu będę tłumaczył?
No dobrze, no to yy, Wrzosy sześć.
E, Wrzosy sześć ten pan mieszka.
Ja...
Dobra, no to dziękuję. Do widzenia. Yy, przepraszam.
Panie, po co pan mnie wpieprzasz w jakiś tego?
Przepraszam za te problemy, panie, yy, chodźmy.
Ale czego ten adres był potrzebny?
No bo to nie wiem, czy policja będzie jakoś to, jakoś będą wyjaśniać.
Tu pan mieszkasz?
Tak, tak.
Jak ja tu...
Tylko tu trzeba, no tu o tym rowem trzeba przejechać, proszę pana, bo to nie jest takie łatwe.
Proszę pana, <laughs> ja idę, że pan nie rób, tylko otwieraj pan bramę i wjeżdżamy, widzowie, już. Chwileczkę i wjeżdżam do, do gościa.
No nie, no panie, rowem trzeba, bo tu brama z...
No, proszę pana, otwieraj pan tą bramę, dobra widzowie, ja już cofuję. Pompuję się, panie, pompuję się, kurde.
Widzę, pompa się grzeje, bo gęste leci.
O, kurde, panie, ale powiem panu, że pan żeś tu nieźle narobił. <laughs> Sodowy, że tak powiem.
Czego? Proszę pana, no ale patrz pan, podchodzisz pan pod płotek, wcześniej woda płynęła.
No.
Widzisz pan tu wodę?
O, o jak tu śmierdzi, panie.
Panie, ja panu powiem lepszą historię, jak tu te deszcza przyjdą, co jutro mają być, to przecież to to zaleje, wyleje to całe szambo do góry, to co nie powsiąkało i to wszystkie pola będą zalane w tym pływać, jak takie deszcze będą mocne.
O kurde. Ty, panie, to dla pól lepiej. Szambo.
No, jakiś, jakiś mocny idiota to musiał zrobić.
A to znasz pan tego gościa, co tak robi?
Jakbym znał, to już dawno by był po, po nim.
O, to co pan myśli, co by pan by z nim zrobił?
O tu językiem by to wybierał, koło mojego rowu.
Proszę pana, ja to powiem panu tak. Znam jednego, co do, właśnie wywozi do rowów.
Kogo?
A, panie, taki Mariusz.
Mariusz?
No, taki pracuje.
Nie, nie. Nie wiem, nie znam Mariusza żadnego. Tu Mariusz pracował jakiś?
Ta, jeździł taką żambiarko, kurde i... Ja teraz powiem panu, że to ja to nie rozumiem takich ludzi. Ja to wywożę, proszę pana, do oczyszczalni, kurde.
Proszę pana, to jest patologia.
Naprawdę. To już, proszę pana, naprawdę, to przechodzi ludzkie pojęcie, żeby, nie wiem, ktoś przyjechał i komuś za przeproszeniem pod nosem, proszę pana,
Takich ludzi to trzeba ukrócić. Króciutko z takimi się jedzie.
żeby pod, żeby pod nosem, proszę pana, komuś, kurde, no, nie wiem, szambo wywozić.
Pana ogień do spodu z takimi. Tyle mam do powiedzenia.
No, ogień to sporo, dobra, proszę pana. Będzie chyba, bo już słyszę po dźwięku, że będzie, dobra.
To wyjeżdżaj pan na oczyszczalnię.
Wyłączamy, widzowie, pompę. Pompę, dobra. I rurę muszę schować. Widzowie, gościu zapłacił sześćset złotych bez gadania. Powiem wam, że żałuję, że wcześniej, kurde, nie wiem, po czterysta... A, już stoi.
Do następnego, kolego.
Do następnego, proszę pana, ceny u mnie dobre.
Wiadomo.
Na razie. Dobra, jedziemy w lewo, żeby nie było, to jadę w lewo, widzowie, gdzieś tutaj do jakiegoś rowu trzeba to wypompować. Kurde, zobaczcie, gościu zadzwonił po policję, jeszcze adres swój musiałem podać. Wrzosy sześć, kurde, podałem adres. No ale nie wiem pod w jakim celu, może przyjadą do mnie, wiecie, się dopytać kto. To może dobrze, niech przyjadą się dopytają kto. Ja szambiarkę, widzowie, i tak zostawię yy, u Janiny. Już nie będę taki głupi, Janiny nie ma, jest na pielgrzymce gdzieś. No to ja zostawię szam... Dobra, skręcamy tu w lewo.
I jadę, widzowie, gdzieś tam, kurde, pod lasek czy coś. Trzeba szybko wypompować i spieprzać. Jak wezmę policję, to będą krążyć, to ja w tym czasie wypompuję. I widzowie... Dobra, światła tu wyłączę, żeby tu mnie nikt nie widział. Wypompuję tu gdzieś, widzowie, do pobliskiego rowu. I spieprzam do chałupy. Znaczy do chałupy, na kolejne zlecenie. Może na razie do chałupy nie będę spieprzał. Zobaczcie, tu jest jakiś rów. A jak? Mamy rów kolejny, dobra. Wjeżdżamy. Czy to jakieś drzewa? Dobra, wjadę tu w te drzewa. Albo czekaj, podjadę tam dalej. Żeby nie było, dobra, podjeżdżam tam dalej. Tam jest jakiś lasek. W tym lasku trzeba wypompować. Wjeżdżam. Tu jest jakaś droga, żeby tu wjechać? Zobaczcie, jakiś lasek. Dobra, ja... Podjechać? Dobra, podjadę, widzowie. Wjadę tu, tędy, tu mnie nikt nie będzie widział, może lepiej. Do lasu wypompuję, to coś tu się la lasu... Lasowi stanie, widzowie. Nic się nie stanie. Podjadę jeszcze może tutaj. O tako. Dobra. Czekajcie, trzeba włączyć... Trzeba włączyć, widzowie, pompę. Dobra, cyk. Pompa włączona, widzowie. I za... O skurwesyn. Ja pierdzielę, wyłączam pompę. O szkur...
Dobry.
Dzień dobry.
Co tutaj się dzieje?
Zagubiłem się, proszę pana.
Pana, czy to nie jest beczkowóz? Co pan wozi?
Szambo.
Dokumenty od sprzętu, poproszę. Dowód rejestracyjny, przegląd.
Yy. Do widzenia.
Proszę zatrzymać, proszę zatrzymać, proszę pana.
Spierdzielamy. Widzowie, spieprzamy.
Proszę się zatrzymać.
Spieprzamy. Widzowie, spieprzamy. Ja pierdzielę.
Tak pan tym nie ucieknie. Tylko sobie pan pogarsza sytuację, tylko sobie pan pogarsza sytuację.
Ja... Widzowie. Ja pierdzielę.
Proszę pana, i tak pan tym nie ucieknie.
Ja pier... No nie, będę miał problemy. Dobra, zatrzymuję się, gaszę. Nie. Złapali mnie, ja pier...
O, jeszcze zniszczony radiowóz. Fajnie. Ręce za siebie.
Dobrze. Nie! Dobrze, dogada...
Ręce za siebie. Za siebie powiedziałem.
Dobra, dobrze, spokojnie, wytłumaczę się. Nie ręce, ja nie będę uciekał panu.
Zaraz pało cię walnę, pało cię walnę w łeb nawet zaraz.
Ale nie, nie będę, nie będę, nie będę... Ale nie będę uciekał, naprawdę, nie będę...
Za siebie. Powiedziałem, zaraz się wytłumaczę, ręce za siebie. Masz trzy sekundy, jak nie to walę pałą.
Dobra, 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 już. Już.
Dobra.
Ale nie tak mocno, kurde!
Kajdaneczki, na nogi też.
No gdzie na nogi, toż nie będę spieprzał!
Dobra. W dupie to mam.
Dobra, ja się wytłumaczę.
Teraz zobaczymy. Gdzie są dokumenty od samochodu?
Chyba, delikatnie. Już pana w domu zostawiłem.
Gdzie są? To my sobie sprawdzimy po numerach po prostu. Bo widzę, z przodu jest.
E, nie mogę się ruszać.
A z tyłu?
Zdejmij pan mi chociaż te nogi. Sambo czterdzieści.
Stój pan w miejscu i tak pan nawet biegać z tym nie możesz.
No delikatnie. Dobrze, ja się wytłumaczę, proszę pana, ja się wytłumaczę.
A, brak dowodu, brak sprawnego O C, a dowód jest u nas, na policji, no tak w sumie. To fajnie.
Bo ja tak okupiłem, proszę pana.
A co mnie to interesuje? Jeździłeś na tym o?
Rozkuje mi pan nóżki, rozkuje mi pan nóżki.
Skąd pan brał y, tutaj ten, ten towar?
Co? Yy, ten towar od takiego gościa.
Jakiego?
Dawno już. Dawno, ja to miałem, proszę pana, tylko że ja tu zajechałem, ja tego nie chciałem tutaj wylewać.
Ja nie mówię o Kamazie, panie, pytam się właśnie o ten.
Co?
O szambo. Od kogo?
Nie powiem, bo dawno to było.
Dawno? Wie pan, że pan brał udział w prowo- prowokacji policyjnej?
Tak. Co pan gadasz?
sześćset złotych się wzięło? Aż ty taki jesteś ten?
O skur...
Skłonny do zarabiania łatwych pieniędzy? Urząd Skarbowy też zrobił prowokację na tobie.
To dlatego ten gościu przy mnie dzwonił na policję?
Będziesz taki upierdzielony, że to sobie nawet nie wyobrażasz.
Przepraszam, ale ja przepraszam, ja nie chciałem tu tego szamba wylewać, no. No niech mnie pan...
Mandat za zanieczyszczanie tych rowów, bo wiemy, że to ty, bo kamery też były.
To nie ja, to nie ja, to inny gościu jeździ, to nie ja.
Mandat będzie za zaniszczanie, zanieczyszczanie środowiska pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No proszę.
To po pierwsze.
Ile?
pięćdziesiąt tysięcy polskich pieniędzy.
No panie, no.
Po drugie, plus do tego dochodzi kara, proszę pana, ale będą jaja na wsi, każdy będzie wiedział.
No. No panie.
Plus do tego kara za takie coś od Urzędu Skarbowego, że robił to pan nielegalnie, czyli wszystkie pieniądze, które pan zarobił, trafią do Urzędu Skarbowego nadwyżką. To będzie też dosyć fajne.
Panie, no toż dogadamy się.
Nie wiem, ile zleceń pan zrobił, ale w każdym bądź razie bez paragonów, bez niczego.
Proszę pana, proszę pana.
Jakoś na pewno do tego dojdą. Będą szukać osób poszkodowanych, a wie pan, jak to na wsi jest.
Dobra, ile, ile?
Ktoś się zgłosi, powie, że od niego pan tysiąc brał i będzie pan tysiąc musiał oddać.
Proszę pana, ale rozkuj mi pan. Rozkuj mi pan te ręce.
Proszę pana, po pierwsze to pan pojedzie na komendę na zeznania, bo to jest najważniejsze.
Rozkuj pan ręce.
Nic pan nie będziesz tutaj miał rozkuwane, pan jesteś przestępca i bandzior. Albo jeżeli pan nie będziesz miał pięćdziesiąt tysięcy, to będziesz pan chodniki zamiatał tutaj na wsi, będziesz sobie taczką liście zbierał, prace społeczne.
Dobra, proszę pana. Proszę pana, oferuję panu dzisiaj pięć tysięcy.
W dupie mam te pięć tysięcy, to tak jest sprawa nagłośniona, że ja co mi to da?
pięć tysięcy, proszę pana, i pan stąd pojedzie i pan mnie nie załapał. Proszę, błagam pana. Błagam pana, naprawdę.
Powiedziałem, powiedziałem coś.
Ale błagam pana, no, dogadamy się.
Powiedziałem coś. Ja się z przestępcami nie dogaduję.
Proszę, nie, ale proszę, zróbmy tak, że pan odprowadzi mnie na gospodarstwo po prostu.
Do tego, do tego jeszcze będzie dosyć mocna kara za pojazd, jeżdżenie bez tego i chyba trzeba zarekwirować, także ja już po lawetę dzwonię.
Proszę pana, proszę, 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 nie, proszę, niech się pan ze mną dogada, proszę. Błagam pana, błagam, jestem w ciężkiej sytuacji, mam chorą córkę.
Halo, Tomuś? No mamy tego frajera. No w lesie wylewał. Yy, przyjrzyj tutaj lawetę, tylko nie wiem, czy to gówno wjedzie na lawetę, ale taką większą weź, bo to jest kamazik taki większy i tam chyba jest nalane tej gnojowy, tego szamba od groma.
Ja pier... Ja pierdzielę.
Weź lawetę, ja ci tutaj pineskę wyślę, niech ta policyjna przyjedzie, to na parking policyjny już to weźmie.
Widzowie, jakie kłopoty mam.
No i tak mu zabiorą, bo to nie było, a dowód tak jest u nas. Dobra, a jego to?
Kłopoty mam.
Pytaj komendanta. cztery osiem?
Kłopoty. Nie no, cztery osiem.
No, bo tam będzie miał rozmowę jeszcze z tą panią z tego, z Urzędu Skarbowego, z tą Mariolką.
Ale się wpieprzyłem, widzowie, zaraz pójdę do...
No to pierdzielone na pewno, jak nie tą karę taką wielką, to jeszcze prace społeczne. Dobra, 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 nara.
cztery osiem. Co Michałowi powiem?
E, Panie Karolu, e, zapraszamy do radiowozu czterdzieści osiem, jest pan zatrzymany w tym momencie.
Nie! Nie!
E, Nic więcej nie możemy zrobić w tej sytuacji.
Nie! Nie, proszę pana, nie!
E, I będzie pan jeszcze sprzątał wszystkie rowy okoliczne i to panu gwarantuję.
Dobra. Dobra, nie! Nie, nie, nie.
Siada pan.
Dobra, nie, dogadamy się, panie!
Siada pan, nie ma dogadywania z bandziorami.
Widzowie, szybko do szambiarki, szybko jakoś dam, dam radę ruszyć.
Zaraz, para, zaraz zostaniesz paralizatorem, chcesz?
Nie, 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 dobra, proszę pana. Dogada... Dobra, proszę, niech pan mnie posłucha, tylko dobra, niech pan mnie chwilę posłucha.
Liczę do trzech. Albo włazisz do samochodu, albo włazisz do samochodu.
Ale niech pan mnie posłucha! Dobra, proszę pana, dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy panu oferuję dzisiaj.
Włazisz do samochodu. Trzy,
Dobra, już. A, a gdzie jedzie?
dwa.
I co, będę w więzieniu siedział?
Na razie na komisariacie cztery osiem, a później zobaczymy.
Ile?
Rac- raczej więzienia z tego nie będziesz miał.
Nie, no ja nie chcę, ja się boję, ja nie idę.
Chyba, chyba że nikt za ciebie nie wpłaci tych pięćdziesięciu tysięcy złotych, to wtedy pójdziesz siedzieć.
Dobra, ja się boję, ja się boję, nie chcę do więzienia.
Siadaj!
Dobra, siadam. Widzowie, nie, nie będę tu wam nagrywał. Dobra, trzymajcie się, trzymajcie kciuki, nara.